Cześć dzieciaczki. Z racji tego, że jest końcówka września, który jest pierwszym miesiącem kalendarzowej zimy i który się, bo przestaje być ciepło, nie można wyjść sobie na dwór pograć w kosza, tylko trzeba kupować nowe buty na halę, robimy premierę października. Co do października, miesiąc jest głównie zdominowany przez LeBrona i Jamesa Hardena. James i James praktycznie, jeśli chodzi o buty koszykarskie, to przejmują <laughs> cały miesiąc. Jeśli chodzi o buty lifestyle'owe, no to robimy same Jordany, więc Jordan wygrywa. Znaczy, pojawiają się jeszcze jedne LeBrony w kolaboracji z Seanem Elliotem, ale jest to już tysięczna kolorystyka i to znowu jednolita, więc nawet o nich nie wspominam, ponieważ to jest już nuda, bo poprzednie kolorystyki nie wyprzedają się do końca, więc nie ma sensu pucować się o tamtej. W takim razie zaczynajmy od butów koszykarskich. 1 października mamy dwie premiery. Pierwsza to Kyrie 2 Low w kolorystyce Black Metallic. Kolorystyka taka zwykła, casualowa. Buty kosztują 110 dolków. 20 dolarów mniej niż Haje piątki. Czy te buty są warte tej ceny? Nie wiem, nie mam pojęcia. W życiu dwójek nie miałem low. Chciałem, jeśli miały wyjść pana Kraba, <laughs> ale nie wyszły w Europie, więc nie mam. Więc nie mogę za wiele powiedzieć na ten temat. Drugie buty są to tak zwane budżetowe buty LeBrona, czyli Zoom LeBron Soldier 13. Ale czy one są budżetowe? Kosztują 140 dolarów. W tym momencie główne buty Adidasa koszykarskie, czyli Hardeny, czwórki będą kosztować 130 dolarów, czyli 10 dolarów mniej. No dla mnie coś jest nie tak. Ale chociaż kolorystyka Soldierów trzynastek wychodzą dwie. Pierwsza to jest Red Black, no banał, całe czerwone, czarne wstawki. Taka zwykła kolorystyka. Ale druga, LA Lakers, jest już dużo ciekawsza. Może nie jestem fanem Lakersów, ale że lubię kolor fioletowy i kolory żółte, pomarańczowe też moje ulubione, więc ogólnie uderza w moje gusta. I naprawdę uważam, że Soldiery trzynastki są fajnym butem. Nie pojawił on się za bardzo u polskich retailerów, tak jak sklep koszykarza czy Ataf. I troszkę z tego powodu ubolewam, ponieważ to bardzo fajne buty. Najfajniejsze w mojej opinii ze wszystkich Soldierów, które wychodziły.
I to tyle, co mamy pierwszego. Trzeciego jest już troszkę na grubo, ponieważ wychodzą trzy kolorystyki, każda po 200 dolków, LeBronów 17. Jak wiemy, LeBrony 17 no to najbardziej flagowy but koszykarski ze stajni Nike, więc no tam ładują zawsze nowych technologii. Jest tam jeszcze nowsza wersja Battle Knitu, który mieliśmy w LeBronach 15, potem 16. No, przepraszam, dobrze, w 15 i 16. Czy będzie to ciekawe? Zobaczymy. Zastanawiałem się, czy nie powijać tej pierwszej kolorystyki, która wyszła białej z tymi pomarańczowymi wstawkami. No, niestety zastanawiałem się zbyt długo i się wyprzedała, była dostępna tylko na stronie Nike. I to też tak wiem, że nie wszystkim się wyświetlała, co było dość dziwne, no ale wyprzedała się, więc nawet nie ma. I tak, te kolorystyki, które wychodzą, to teraz tak jak większość LeBronów, no to kolorystyka Ashes, czyli taka popielata, no dla mnie to jest kolorystyka bardzo ble. <laughs> Co do dwóch pozostałych, nie są zapowiedziane, no ale no pewnie wyjdą jakieś klasyczne kolorystyki LeBronów, czyli pewnie jakiś Bred, University Red, bądź coś takiego, no. Takie jakieś casualowe pewnie kolorystyki, ponieważ 10 października mamy ciekawszą premierę, czyli również LeBrony 17, ale w tym razem w kolorystyce LA Lakers. Jeśli ktoś ogląda kanał na YouTubie Souls Brothers, oni już mieli i pokazywali tą kolorystykę LA Lakers. Jest naprawdę ciekawą wersją. Zastanawiam się, czy nie ciekawszą niż ta pierwsza biała z tymi pomarańczowymi wstawkami, ale ona była tak odjechana, że naprawdę się w głowie nie mieści. Ale też tam nie ma tak bezpośrednio, że jest coś pomarańczowe, coś żółte, tylko te kolory się tak na tych niciach bardzo fajnie przeplatają i dla mnie to jest ciekawy zabieg. Nie wiem, czy jeśli Bóg da pieniążki, to może je powinę, ale nie wiem, czy nie czekać czasem na lepsze kolorystyki, ponieważ LeBron w tej modelu naprawdę idzie na grubo. I nie wiem, czy nie będzie potem zdecydowanie lepiej, bo coś czuję, że te 17 będą srogie. No. Wychodzą też Jordany 34. Oczywiście 175 dolarów. Kolorystyka White Red.
White Black. No taka zwykła, casualowa. Jordany 34 takie noty zbierają mieszane. Jak 33 zbierały średnie. I tak 33 będą u mnie na kanale, tylko niestety muszą poczekać w kolejce. To nie wiem, mi się osobiście nie podobają te 34. Nawiązań do czwórek tam za dużo nie ma, chociaż miało być. Chociaż w 33 też nie było za dużo nawiązań do trójek, a ile też miały być. I no myślę, że nie będą to zbyt ciekawe buty. A zresztą 34, pierwsza kolorystyka, która wyszła do tej pory, jest jeszcze dostępna u retailerów, więc nie wiem, o co chodzi. No i mamy też premierę 12, bardzo ciekawą, i wchodzi w tym momencie na rynek James Harden. Pierwsza kolorystyka Barbershop, 130 dolarów. Pierwszy model od Hardena, który jest pozbawiony boosta. No, pierwsza podeszwa bez boosta. Mamy tak Light Strike, tak samo jak w Next Levelach, w których robiłem już recenzję. Link w opisie. No, dla mnie te buty bardzo nawiązują do Hardenów jedynek. No tak idące bardzo w tą stronę Hardenów jedynek. Podeszwa jest ciekawa, ale kolorystyka Barbershop do mnie kompletnie nie trafia. Są ciekawsze kolorystyki, które zdecydowanie bardziej do mnie trafiają. I tak, przeskoczmy sobie do 19 października. Tego dnia wychodzą 4 kolorystyki Jamesów Hardenów 4. Więc tak, wychodzi Bright Blue. Jest to kolorystyka cała niebieska. Ładny niebieski kolor. Nigdy nie miałem takich jasnych niebieskich butów. Jedne ciemne miałem Andrew Wigginsy Crazy Explosive 2017. Powiem, że były bardzo wygodne, ale jakoś niebieski kolor do mnie nie uderza, chociaż podobno jestem niebieskookim blondynem, więc powinienem takie aryjskie nuty sobie zarzucać. Ale nie, jakoś kompletnie nie. Za to kolorystyka Solar jest już dużo ciekawsza. Widzę, że to jest po prostu tak jako dwa antagony mają chyba ze sobą być i ta Solar, i ta Bright Blue. Wychodzi też kolorystyka Grey 3, Grey 2 oraz kolorystyka Core Black. No, Core Black taki klasyk dla zatwardziałych ludzi, którzy nie lubią kolorowych butów, tylko klasyka, czarne, białe, szare. No to te dwie pozostałe kolorystyki, czyli Grey 2, Grey 3, Grey 2 oraz Core Black będą zdecydowanie lepsze. I tak, 26 Wychodzą znowu Hardeny 4, tym razem w kolorystyce Light Pink. Kolorystyka Light Pink jest zdecydowanie ładniejsza. Lubię różowy, ale to jeszcze nie jest to, bo 31 października wchodzi połączenie kolorystyki Bright Blue i Light Pink. Połowa buta takiego, połowa buta takiego. I to jest kozak. To jest kozak. Te buty są po prostu przepiękne. James Harden na pewno będzie w nich wyglądał świetnie i będzie sadził jeszcze lepsze krosy.